Taśma oznaczona numerem dwa to nagranie pacjenta typu F sześćdziesiąt dwa, osobowość dysocjalna typu impulsywnego, deficyt lęku, lekceważenie norm, niski próg wyzwalania agresji, niezdolność przeżywania poczucia winy i uczenia się, typ temperamentu gniewny, posiada predyspozycję do nadużywania substancji psychoaktywnych oraz niezachwiane przekonania. Posłuchajmy.
Nie dla wszystkich jak gryp, znasz nas, ksyw nie z nas wizg. Przyciągamy wzrok jak jadący Maserati. Masz z tym problem, to się napnij, nie wypadamy z tracklist. To nasz styl prawie kultowy jak trzy paski. Nie brak nam aspiracji, za to wakacji w tropikach. Nie brak nam satysfakcji, kiedy skaczemy po bitach. Jedna klika, jeden organizm, mechanizm braga. Tak od pierwszego dnia rap od nas, nie dla mas, yo. Zróbcie hałas, gdy beat bije jak woodpecker. Dla jednych to poezja, dla drugich tylko słów zlepek. Tym drugim chuj w dekiel, ku ucieszy fanów, wabum. I wszystko staje w ogniu jak Kabul. Szybko znikamy z radaru, zostawiając słupy dymu. Bez zmiany stylu, hardkorowo, konsekwentnie. Tutaj jak Desert Eagle werble, dziurawią pętle. Kulamy Semtex, trzy, dwa, jeden, wybuch.
Zmiany stylu. Zmiany stylu, hardkorowo, konsekwentnie. Bez, bez, bez zmiany stylu. Bez zmiany stylu. Hardkorowo, konsekwentnie.